Dawaj, bananie, będziesz miał pierwsze boje zdanie. Weź tą matę i ociągnij do tego rogu. Minusie, dawaj też mu pomóż, to ty stoisz swoimi zębami krzywymi się uśmiechasz. Ja mam okulary plusy. Przepraszam bardzo. A co to Naf Naf się spóźnia? Naf Naf, dawaj, pedaluj do szeregu. Dlaczego się spóźniamy? Byłam w stołówce. Gdzie byłaś? W stołówce. Zwariowałaś? Ty z takimi policzkami to w ogóle powinnaś zapomnieć o stołówce. Ty musisz jako pierwsza mnie na hali witać. Robić przysiady tam, tryskać. Tak trzeba robić, bo inaczej przez całe życie będziesz jak kiełbaska. I co? Jak już to lepiej być kiełbaską, a nie głupim mięśniakiem. To ty do mnie? Na mnie się nie gniewaj, jak już to na siebie. Przecież nie ja jestem tłusty. Tłustych dziewczyn w ogóle nikt nie lubi. A złych tłustych dziewczyn tym bardziej. Czaisz? Chłopaki, czy komuś z was Naf Naf się podoba? Widzisz? Milczą, czyli nie podoba się. Nikomu. Czemu? Bo jesteś tłusta. Czaisz? Gdzie idziesz? Co tak spojrzycie? Mam rację. Sania Mamajew, chodź do mnie, będziemy razem drużyną kierować. Ja nie jestem Mamajew. Jesteś durniem? A kto w takim razie jest Mamajew? Mamajewa. To jest ta, którą pan przed chwilą poniżył. Naf, naf. Tego. Zaczynamy biegać po hali póki co.